Zapewni ci pracę i dzieci wychowa na krok, nie opuści cię. Bo po co o sobie masz sam decydować, o wszystko zatroszczy się ZSRR. Tak wiem, że ginęli za sprawę wolności przodkowie z historii kart. I może oskarżą nas kiedyś ich kości, lecz dobry zasiłek też coś jest wart. Mój kraj będzie wielkim obszarem na mapie, choć czasem żal chwyta mnie, że wnuka mojego nie nazwą już Polakiem, lecz obywatelem ZSRR. Że wnuka mojego nie nazwą już Polakiem, lecz obywatelem ZSRR.